Na koniec im zima i śnieg nie straszne. Pół tysiąca druhen i druhów z całej Polski ruszyło na trasę trzydziestego trzeciego harcerskiego rajdu zimowego w Głuchołazach. Przez pięć dni będą wędrować szlakami turystycznymi gór opawskich i czeskich Jesenników. A za nimi powędrował Mariusz Studzienny.
Grube skarpety, ciepłe buty, obowiązkowo nieprzemakalna kurtka i można ruszać w drogę w poszukiwaniu harcerskiej przygody. W góry Opawskiej i czeskiej Jeseniki przyjechali niemal z całej Polski. Ze Szczecina, Gdańska, Rzeszowa, Dębicy, Warszawy, Świdnicy, Wrocławia i Starachowic.
Zwłaszcza na piątej trasie poznajemy bardzo fajnych ludzi i potem za tymi ludźmi jeździmy w Polskę na inne bardzo fajne imprezy.
Po drodze zmagają się z punktami kontrolnymi. W Prudniku szukali Afrykańczyka o tajemniczym imieniu Marlo.
Szukamy teraz trochę niekonwencjonalnych rozwiązań, które zaciekawią młodych harcerzy właśnie.
Mróz druhom nie straszny, jak będzie zimno, znajdą sposób na rozgrzanie skostniałych nóg. Harcerze wędrują również czeskimi szlakami.
Halo, to trasa piąta P R L?
Tam druhowie zmagają się z historią P R L u. Specjalne kartki, za które można wykupić uśmiech komendanta trasy, kulkę śniegową bałwana czy ciepłą herbatkę.
Chcemy zapoznać z tą najświeższą naszą historią. Pokolenie Polaków, którzy urodzili się w sumie już w, w latach dziewięćdziesiątych.
Z radością zimowy wypoczynek, ale w ciepłym kącie przywitały zuchy. Dla przedszkolaków zabawa jest na sto dwa.
Jest fajnie, bo ten, bo są zabawy różne.
Są fajni przyjaciele, koledzy.
Dorosłym na widok radosnych harcerzy aż łezka się wokół kręci. Oni takiej zabawy nie mieli.
Za moich czasów nie było tego. Trzeba było pracować więcej. Krowy paść. <laughs>
Ale prawda jest taka, że tych, którzy nie harcowali w młodości, można policzyć na palcach jednej dłoni. Mundur już za ciasny, kondycja nie ta, spanie na podłodze również nie dla nas, ale mamy nadzieję, że zarówno wśród nas, jak i tych młodych zuchów pozostaną harcerskie ideały. Mariusz Studzienny, Kurier Opolski.